Witam Was serdecznie, pozdrawiam Was z Królestwa Wolnych Słowian, to moje ostatnie dni tutaj. Tak zadecydowałem, przebywałem tu 4 miesiące jako wolontariusz. Pierwsze tam 3 tygodnie pracowałem fizycznie, następnie poszedłem do biura, tam zajmowałem się marketingiem. Też zobaczyłem, jak to wygląda prepersowskie życie, czyli ultra wyjście na główkę ze strefy komfortu w błocie na przykład i wiele innych rzeczy skrajnych, na których nie myślałem nigdy, że będę musiał doświadczać, także fajnie się przygotowałem, biorę z tego super lekcje dla siebie, podążam dalej, to była moja cenna wysepka, gdyż chcę realizować swoją pasję, jaką jest hipnoza. Teraz tak 4 miesiące trochę w zawieszce byłem, natomiast to nie zmienia faktu, że mega cenny czas. Także pozdrawiam Was wszystkich tutaj z osady, tych, co tu byli, odjechali, tych, co dalej tu będą przyjeżdżać, czy nowych wolontariuszy, czy ludzi, którzy będą budować tu domki. Sami ocenicie, jak tu jest. Ja idę dalej za moim głosem serca. Dziękuję jeszcze Dzikiemu. Też wiele się też nauczyłem od rekina finansowego. Także osoby tak naprawdę poznaje się nie po tym, jak się witają, tylko jak się żegnają. Także na tym, myślę, można opiewać i zobaczyć klasę człowieka. To tyle ode mnie. Ruszam z nowym projektem globalnym hipnozy w końcu. Puszczę niedługo zajawkę, później mam następne już etapy, które będę się dzielił na bieżąco. Częściej będę na YouTubie. To tyle z mojej strony. Jeszcze raz żegnam wszystkich. Dziękuję tu za mile spędzone chwile. Buźka, hej.